Elektryczna kaseta kominkowa Dimplex pięćset i tysiąc z efektem płomienia Opti-myst. Wszystkie kasety Dimplex z efektem płomienia Opti-myst działają na zasadzie generowania pary wodnej i podświetlania jej. Pod minimalistyczną maskownicą znajduje się pojemnik na wodę, który należy napełniać przed użyciem. Pamiętaj, aby nie była to woda mineralna. Woda o dużej ilości minerałów może przyczyniać się do szybszego osadzania kamienia. Gdy woda przedostanie się do zbiornika głównego, ultradźwiękowy generator produkuje parę, która dodatkowo jest podgrzewana przez grzałkę w celu lepszego unoszenia się. Dodatkowo z tyłu kasety znajdują się LEDowe energooszczędne diody emitujące specjalną barwę światła, które podświetlają parę wodną i tworzą realistyczny płomień. Kasety pięćset i tysiąc nieco różnią się od pozostałych, mniejszych kaset. Po pierwsze, kasety pięćset i tysiąc mają możliwość podłączenia kaskadowego. Oznacza to, że możesz połączyć ze sobą do sześciu kaset ustawionych w linii, które będą zsynchronizowane z jednym pilotem. Dzięki temu możesz stworzyć duży i robiący wrażenie płomień. Po drugie, obydwie występują w dwóch wersjach, w wersji Project i wersji Retail. W wersji Project istnieje możliwość podłączenia kasety do instalacji wodnej budynku. Dzięki temu zostaje zapewniony stały dopływ wody do kasety, co eliminuje konieczność uzupełniania zbiornika. Natomiast w wersji Retail znajduje się zbiornik na wodę i należy go uzupełniać, tak samo jak w mniejszych wkładach, na przykład kasecie czterysta sześćset. Dodatkowo kasety pięćset i tysiąc serii Project posiadają po dwa generatory pary na sekcję, co daje dwa generatory pary w kasecie pięćset i cztery w kasecie tysiąc. Przekłada się to na zwiększenie generowanego efektu płomienia w porównaniu do wersji Retail. Którą wersję kasety wybrać? Jeśli szukasz rozwiązania do miejsc publicznych, takich jak hotelowy hol, gdzie obecna jest duża ilość światła, nawiewy czy przeciągi, wybierz wersję Project. Będzie ona wydajniejsza, a sam płomień lepiej widoczny. Co więcej, parowanie kilku kaset ze sobą odbywa się za pomocą przewodu, a nie Bluetootha, co daje gwarancję łączności nawet w przypadku połączenia ze sobą sześciu kaset. Natomiast jeśli szukasz rozwiązania do mieszkania czy domu, wersja Retail powinna wystarczyć. Użytkowanie nie jest tak intensywne, więc uzupełnianie pojemnika nie powinno stanowić problemu. Dodatkowo warunki oświetleniowe i wentylacyjne są inne niż w dużych przestrzeniach publicznych, zatem efekt wizualny będzie zadowalający.
Wszystkie elektryczne kasety od Dimplexa pozwalają na ustawienie sześciu stopni intensywności płomienia od najniższego do najwyższego. Kaseta pięćset i tysiąc posiada wbudowany emulator dźwięku, który imituje dźwięk prawdziwego paleniska. Wszystko ustawia się za pomocą wygodnego pilota sterowania. Kaseta wyposażona jest również w programator czasowy, który pozwala na zaprogramowanie czasu pracy urządzenia. Myśląc o zabudowie kasety, należy wziąć pod uwagę stworzenie otworu, który stanowi obszar swobodnej wentylacji. Wentylacja pomaga chłodzić elementy elektroniczne oraz sprawia, że para unosi się i opuszcza produkt. Kasetę pięćset można kupić z minimalistyczną maskownicą lub z polanami. Możesz wybrać polana Logset pięćset o szerokości około pięćdziesięciu centymetrów lub Logset pięćset L o szerokości około siedemdziesięciu dwóch centymetrów. Wysokość kasety regulowana jest za pomocą nóżek, co może przydać się w przypadku różnych zabudowań. Kaseta pięćset pobiera dwieście dwadzieścia watów. Kasetę tysiąc również można zakupić z metalową maskownicą dającą nowoczesny płomień lub z polanami. W tym przypadku mamy do wyboru polana Logset tysiąc o szerokości stu jeden centymetrów lub dwie sztuki polan Logset pięćset. Wysokość kasety również jest regulowana. Pobór energii jest równy czterystu pięćdziesięciu watów. Jeśli zależy Ci nie tylko na wrażeniach wzrokowych i słuchowych, możesz dokupić moduł zapachowy, który wkłada się do kasety. Producent jako składniki podaje pikantne drzewo sandałowe, nutę lawendy, fasolę tonkę i aromat palonego drewna. W zestawie oprócz blaszki mocującej znajduje się pięć wkładów zapachowych. Kasety pięćset i tysiąc ze względu na swój rozmiar najczęściej spotyka się zabudowane w ścianie, w szafce R T V czy innych zabudowach. Jednak jedynym ograniczeniem jest wyobraźnia. Jeśli masz pomysł na kasetę, kliknij w link z opisu o projektowaniu kominków.